Dzień dobry w kolejny ciepły dzionek. Na ogrodzie oczywiście rządzą tulipany. Przyjdziemy się, pokażemy jakie kolory. Oczywiście przyjdziemy, zobaczymy też jakie sieweczki, jak podrosły, jak się zmieniają i czy coś nowego nam wykiełkowało. Dobrze wsadzać między bylinami tulipan, one teraz kwitną. Będą się wymieniać. Tutaj iryski już te niskie pumila mają pączki, więc na nie teraz też poczekamy. Tutaj mamy razem z narcyzami połączone, razem z liliami. Tu lilie nam wychodzą. Zawilce, one już przekwitają, zaczynają pomalutku zanikać. Tu sasanka nam się wysiała jakaś, powstała biała. Tu też pączek biały, sasaneczki się mieszają. Tu mamy liliowiec łączony z tulipanem. No i tutaj również tulipany razem z pierwiosnkami Siebolda. Tutaj szykuje nam się kolejny pierwiosnek. On kwitnie najdłużej, kwiaty ma zielone. A tu pomalutku zanikają, idą spać już nam krokusy i one będą wydawały nam nasionka. Uszczykujemy z hiacyntów przekwitnięte kwiatostany. Tutaj zaczynają rozwijać nam się laki. Mamy ciemne, widać, i jasne kwiatki. No i oczywiście, jeżeli doprowadzimy, żeby się rozkwitły, to zobaczcie, rozkwitły, zawiązały, żeby nasionka i żeby się osypały, to laki tutaj już nam pięknie. Ostatnio żeśmy szukali laków, a teraz nam wyszło, zobaczcie, jakie poletko jest między bylinami i one zakwitną nam na drugi rok, bo laki potrafią nam zasychać. Dużo kęp pousuwałam suchych, niektóre przetrwały i będą już kwitły. Tu również odskoczyły nam nasionka na bok i też już laki ładnie podrastają. Tu mamy ich liścienie, a listki właściwe już mają podobne do mamusi. Zobaczcie, nierównomiernie wschodzą, więc czekamy, jeżeli chcemy uzyskać sieweczki. Kolejny zawilec nam się rozwija, tym razem jest to odmiana o białych, pełnych kwiatkach, najpóźniejszy z tych zawilców. Kwiaty takie drobniutkie, pełniutkie i również rozrasta się przez rozłogi.
Tu wybudza nam się żółwik. Już ma pączki kwiatowe, będą szły do góry. A tak wyglądają jego sieweczki. To są jego pierwsze listki. Listek na jednej łodyżce. Trzy takie wypustki. Pięknie się wysiał. Tam również wschodzą, widzę. Także tu jeszcze nie pielę, żeby go nie wyhakać. U nas już konwalie mają pączki kwiatowe. Tu akurat mamy odmianę variegatą, która bardzo wolno się rozrasta. Ma tu może jakieś 4-5 lat, a listki w paseczki. Kwiaty tak samo ma białe. Orliki, niektóre te wczesne, niskie już mają pączki kwiatowe. Zaraz zobaczymy, czy zakwitły. I pojawiają się również siewki. Bardzo drobne mają liścienie, okrągłe. Jeżeli nie można rozróżnić, no to czekamy oczywiście na liście właściwe, bo dużo gatunków, tak samo rutewki wschodzą i mają takie drobne listeczki. Pokazuje stepowiec już nam kwiaty. Również liść na łodydze, a tutaj mamy sieweczki, które ładnie już podrosły. Niedawno wychodziły z ziemi, ale jeszcze zobaczcie, jeszcze są mikrusie, niektóre spóźnialskie i też jeszcze wychodzą, także mówię czekać. Kwiatek ma biały. Później takie czerwone wiszą bombeczki z nasionami. Tam i kolejny idzie kwiatostan, spóźniony troszeczkę. On tutaj później ma cień przez wierzbę robioną. Na pełnym słońcu raczej bym go nie sadziła, gdy jest sucho. Lepiej go zacienić. O, tutaj też jeszcze widać pączka. Nawet tam powyłaziły przy murku młode siewki. Tu kolejny, tylko z odmianą taką jak ropuszka. Jego kwiatki są bardziej pochowane. Nie wystają do góry, tylko są schowane. Ale podoba mi się on z liści, dlatego tutaj zagościł w ogrodzie. Między liliowcami powtykane tulipany, jeszcze niedawno były tylko one. Liliowce ładnie już podskoczyły, a obok wsadziłam sobie już w grunt dziwidło, kwitło.
Nie usunęłam, ponieważ wystawiałam go na dwór, może wyda nam nasionka. No i oczyszczone już ładnie żurawki ze starych liści pięknie się teraz prezentują. Te stare liście pousuwałam. Warto usuwać, żeby się ładnie odbudowała. Floksy też już ładnie tworzą dywan, wyszły mi tutaj na kostkę, a za nimi, ja na to mówię żółty maczek, ale on ma tam swoją nazwę, jeżeli ktoś będzie chciał, to podam. Mam gdzieś ją zapisaną. Żółte, drobne kwiatki, dopiero zaczyna pokaz. Na razie wyszły dwa. Judaszowiec coraz bardziej się rozwinął. Tam na nowym miejscu powtykane są liliowce. No i była luka, to dałam tulipany na jesień, ładnie zakwitły. A tu obok kolejny judaszowiec, nasionka nam się rozwija. Czekamy na paulownię, zobaczymy, czy coś utrzymała nam pączków. Na razie wiszą, ale w tamtym roku też wisiały i później opadły. Tu mamy rodzinny, pachnący, a obok mamy trzmielinkę. No i również nam się powysiewała. Zaczynają kiełkować jego nasiona. Tu nawet jeszcze jest schowany liścień, ale tutaj już widać, że trzmielina nam się wysiała. Dużo jej poroznoszone po ogrodzie, można ją formować na pniu, bo wtedy zajmuje mniej miejsca. U mnie prezentuje się tak, później pięknie wyglądają jej nasienniki, takie pomarańczowe, a w tej chwili biedroneczki zjadają mszyce, ponieważ oblepiona jest w mszycy. I jeszcze Wam powiem, że pojawiła się już u mnie ćma bukszpanowa. I będę musiała robić opryski. A tutaj jastrzębiec plamisty. Kwiaty ma tak jak te zwykłe na polu, co rosną, ale ozdobny jest z liści, ma takie fajne przebarwienia ciemne i też również się mocno rozsiewa. Tu akurat wysiał mi się w kostce. Zobaczcie, ile tych maleńkich sieweczek. Tu nawet mamy orliczka. Mąż mówi, nie poszerzaj rabatek. Ja nie poszerzam, one się same poszerzają. Jeszcze do końca nie sprzątłam, bo nie wierzę prognozom, że nie będzie przymrozków. Zwinęłam sobie włókninę, leży obok, a Gunnera manicata ma już, kochani, z 1,50 m i piękne już duże liście. Jest odkryta. Jak będą zapowiadać 3 stopnie, to będę nakrywała. Tu mamy serduszka okazałe. Niestety ich sieweczki nie wytrzymały przymrozków i wymroziło, a nakrywane Doniczkami. Ładnie przetrwały i zaczynają nam kwitnąć. Siewki jeszcze powinny się pojawić, bo na pewno jakieś tam pozostawały nasionka głębiej w ziemi. A mamuśka już kwitnie. Lilie już bardzo wysokie, one są bardzo wrażliwe na przymrozki, także pilnować. A obok rozwija się boży kwiat koloru białego. No i rozwinęły się babcine, zapomniane, bardzo ładne narcyze, które pachną. Kwiatki mają drobne, ale bardzo stara odmiana, o którą bardzo często ludzie pytają, ale już znikła nam tak z rynku. Dziękuję Wam, kochani, za spacerek. Zapraszam na kolejny. Ja idę podlewać sobie donicę, bo robi nam się sucho. W doniczkach stoją na pełnym słońcu. A tu zobaczcie, małe hosty wysiane w tamtym roku ładnie przezimowały i rosną. Do miłego. Cześć Wam wszystkim, papa.